I to gdzieś daje tą taką cień szansy na to, że Legia może tam odnieść sukces, ale wiadomo, drużyna z Płocka wybiegana, grająca równo, ale tracąca w ostatnich spotkaniach bramki. I to jest jakby dla Legii szansa na to, żeby wywieźć korzystny wynik, ale też pokazuje, że Płock też ma kim straszyć. No połowa zawodników w większym czy tak, w większym czy w mniejszym wymiarze grała w Legii.
Byłych legionistów, byłych legionistów
To też takie,
Tak, gdybyśmy policzyli, to tak pewnie z siedmiu by się znalazło
znalazło.
no ja tak powiedziałem połowa, ale połowa chyba w pierwszym składzie może wyjść, tak?
w, w, tak, w szerokiej... Tak, tak, dokładnie tak.
No.
Patrzymy też na, na statystyki. Wisła, drużyna, która bardzo sobie dobrze radzi na swoim obiekcie. Pięć meczów, cztery zwycięstwa, jeden remis, żadnej, żadnej porażki. Jest taka mała twierdza w tym sezonie, Płock.
Ale rok temu też takie coś było, że Płock miał też taką twierdzę, w pewnym momencie Piast przerwał tą Płockowi tą, tą, ten efektowne te zwycięstwa i nie, nie było porażki Płocka u siebie, Piast, pamiętam, przerwał.
Tak, tak, to prawda.
Teraz w tym momencie Legia jedzie i uważam, że Legia, tak jak Tomek powiedział, w Legii nie ma zawodnika, który strzela, jest ustawione, że strzelamy, Carlitos strzela bramki, bo tu aż raz Rosołek, raz Wszołek, raz Mladenović. Zawsze ktoś w tym zespole jest taki, który pomaga temu zespołowi, daje te bramki, że może ten zespół wygrać. I uważam, tak jak powiedziałem wcześniej, uważam, że Legia jedzie, gra słabszą piłkę, ale gra tak konsekwentnie przede wszystkim z tyłu, zabezpiecza tyły, jest pewna w obronie, począwszy od to bramkarza przez obrońców i gra bardzo, ma jedną czy dwie sytuacje i potrafi z tego strzelić bramkę i wygrywać mecz u siebie, tak jak pokazała w ostatnim meczu. Ciężki mecz, tak jak wszyscy powiedzieli, wymęczyli, ale na końcu się liczą punkty. Nie liczy się, jak się grało, tylko liczą się punkty. A Legii w tym momencie, tak wszyscy chcemy w Warszawie, żeby Legia grała o mistrza, a nie grała tak jak rok temu o utrzymanie.
Tylko z drugiej strony, Piotr, i teraz też yy, po takim sezonie, jak był poprzedni i dojściu kilku ważnych ogniw, bo też i Augustyniak masz i mamy Carlitosa, to i Baku gdzieś, yy, to też ten zespół potrzebuje czasu. Nowy trener, nowe spojrzenie na to wszystko, yy, czego oczekuje. Zawsze trener coś dokłada. Czy patrzymy na to, stabilny skład się już robi, tak? Że już tych zmian jest jak na lekarstwo i się przywiązuje do pewnych nazwisk i już gra regularnie. Czy, czy to będzie czwórka? Czy tak jak ostatnio zmienił przeciwko Warcie na trójkę, że gdzieś tutaj potraf, potrafi ten zespół gdzieś funkcjonować w różnych systemach, ale bardziej zdecydowanie się skupia na defensywie. Przede wszystkim defensywa, a później coś uda się stworzyć z przodu.
Padło hasło e, twierdza Płock, tak wynika to ze statystyk. Czy ta twierdza wytrzyma dziś wieczorem? O to chcielibyśmy zapytać naszego kolejnego gościa. Przy telefonie prezes Wisły Płock, Tomasz Marzec. Dzień dobry, panie prezesie, kłaniamy się.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam, dzień dobry.
No właśnie, panie prezesie, czy ta twierdza Płock dziś wytrzyma napór legionistów?
Oczywiście zrobimy wszystko, żeby, żeby ta twierdza Płock pozostała w, w Płocku w, Ja liczę na to przede wszystkim, że to będzie bardzo dobry, otwarty mecz, że będzie się podobał kibicom i na koniec Wisła Płock zwycięży.
Czytałem dziś bardzo ciekawy wywiad z Kubą Rzeźniczakiem na T V P Sport kropka P L. Bardzo mi się podobało jego, jego odważne stwierdzenia typu, że te aktualne wyniki to nie jest wynik ponad stan Wisły, że myślimy o europejskich pucharach i, i bardzo mi się podoba to, to podejście. Nie wiem, czy, czy pan się z tym, z tym zgodzi.
Czy tak, to na pewno widać progres w grze zespołów, w grze poszczególnych zawodników. Tak naprawdę przez ostatnie kilka tygodni gra Wisły Płock na pewno da, da się to oglądać i się podoba na pewno, tak? Patrząc też na inne zespoły, uważam, że nie mamy się czego bać i w tej lidze tak naprawdę możemy wygrać z każdym. I, i tak naprawdę zobaczymy. My sami jesteśmy ciekaw, na co stać nasz zespół, ale na pewno będziemy walczyć w każdym meczu o, o zwycięstwo i, i zobaczymy, gdzie to nas doniesie.
Ty, panie prezesie, ale ostatnie te pięć spotkań, które żeście rozegrali, był taki moment, że i był remis, dwie porażki, yy, zwycięstwo z Piastem w końcówce, yy, teraz remis z Jagiellonią. To jest taki troszeczkę taki yy, słabszy moment chyba Wisły Płock.
Zadyszki, czy po prostu nie macie zadyszki w tym momencie?
Nie, nie, analizując te wszystkie mecze i tak naprawdę mecze od początku sezonu, nasza gra za bardzo się nie zmieniła. Oprócz meczu z Radomiakiem Radom, gdzie faktycznie ten mecz był słabszy w naszym wykonaniu. Każdy z tych spotkań, czy zremisowanych, czy przegranych, wyglądał bardzo dobrze. Popatrzcie przynajmniej na ostatni mecz z Jagiellonią Białystok, gdzie w pierwszej połowie naprawdę perfekcyjna połowa w naszym wykonaniu, w drugiej połowie troszkę oddaliśmy gry Jagiellonii, ale mieliśmy również swoje sytuacje. Więc to nie jest tak, że jest to jakaś zadyszka. Ja uważam, że w tych wszystkich spotkaniach gramy na podobnym poziomie. Wszystkie tak naprawdę statystyki pod względem i biegowym są na porównywalnym poziomie, więc nie ma mowy o zadyszce. To jest piłka. Może się zdarzyć tak, że jakiś mecz zremisujemy, przegramy, wszystkich meczów nie wygramy, ale widzimy, w którym kierunku to idzie i, i ta gra wygląda dobrze, więc tutaj nie można mówić o, o jakiejś zadyszce.
Mhm. No ja może nie zadyszka, ja bym takiego słowa może nie użył, ale na przykład te spotkania, które żeście przegrali akurat damy z, z Zagłębiem, czy z Jagiellonią, czy z Zabrzem, żeście otwierali wynik, ale nie potrafiliście tego wyniku dowieść. To może troszeczkę, może niepokoić. Ja bym tak z tego punktu widzenia, że coś jest troszeczkę na rzeczy.
Znaczy no na pewno też trzeba, te, każdy mecz był zupełnie inny. Też popatrzcie, jakie my bramki traciliśmy, um, że kilka tych bramek było naprawdę bardzo przypadkowych i, i takich bramek się nie straci pewnie przez następne um, kilkanaście kolejek. Więc na pewno może w kilku momentach um, brakowało może koncentracji, ale też musimy patrzeć na to, że mamy swoje sytuacje, które po prostu musimy wykorzystywać. Zabrakło trochę skuteczności i ważne dla nas jest to, że gra, którą sobie zakładaliśmy od początku sezonu, jest realizowana i na pewno w kolejnych spotkaniach będzie to przynosiło efekty w postaci zdobyczy punktów.
Jeśli chodzi o dobre informacje, to, to, to pierwsza jest taka, że do gry wrócił już Rafał Wolski po zawieszeniu. Pauzował trzy spotkania. Ten jego brak, umówmy się, był widoczny. W wielu, wielu właśnie gdzieś łączyło te słabsze wyniki ostatnio Wisły z jego brakiem. Nie wiem, czy pan się tutaj zgodzi, czy pan widzi taką zależność też.
Mamy bardzo wyrównany zespół. Oczywiście Rafał ma swoją klasę i jest to bardzo dobry zawodnik, ale musimy też sobie radzić w takich przypadkach bez Rafała. Jest to inni zawodnicy, którzy mogą się pokazać, którzy mogą wykorzystać swoją szansę, więc na, na pewno brakowało Rafała, ale to też nie jest tak, że Wisła Płock nie może funkcjonować bez Rafała, bo skład jest na tyle wyrównany, że też potrafimy sobie poradzić bez Rafała.
Jeśli, to jeszcze jedno pytanie a propos Rafała, kończąc jego temat, bo, bo w mediach jest jednak dyskusja w kontekście jego powołania do, do, do kadry, ale tak szczerze, spodziewa się pan, że trener Michniewicz znajdzie dla niego miejsce chociaż w tej szerokiej kadrze? Bo na razie to tylko takie medialne gdzieś spekulacje.
Ja uważam, że nasz selekcjoner powinien przyjrzeć się Rafałowi. Uważam, że jego umiejętności pozwalają mu na to, żeby w tej szerokiej kadrze się znaleźć.
Panie prezesie, czy patrząc na to, jak się rozkładają sytuacje bramkowe, czy ci kluczowi zawodnicy, którzy strzelają te bramki, nie brakuje panu, że no ta naj, ten najbardziej wysunięty zawodnik, ta dziewiątka, mi, mi brakuje w Płocku, żeby ona tutaj no, no też, też miała liczby. Kogo by się tam, kto, kto by tam się nie znalazł, to właśnie tu jest troszeczkę problem.
No i takie liczby nasza dziewiątka miała w zeszłym sezonie. Łukasz Sekulski w zeszły sezon miał wyśmienity. W tym sezonie troszkę się zablokował, ale też patrząc na naszą grę i to, jak Łukasz gra, gdzie bardzo dużo daje zespołowi w defensywie, może troszkę brakować mu wykończenia, ale pracujemy nad tym. Łukasz pracuje też indywidualnie nad tym, żeby ta skuteczność mu wróciła, bo oczywiście Żeby zwyciężać, też potrzebujemy tych bramek, tych najbardziej wysuniętych zawodników. Dobrze, że też inni zawodnicy są skuteczni, czy Dawo, czy mam nadzieję za chwilę z Rafał Wolski również, ale oczywiście chcemy, żeby Łukasz wrócił do tych swoich najlepszych meczów z poprzedniego sezonu.
Dla, jeszcze tylko dla was będzie ważniejsze, jakby miał pan wybrać wtorkowy mecz pucharowy, czy dzisiejsze zwycięstwo?
Skupiamy się na meczu ligowym. To jest w tym momencie dla nas najbliższy, najbliższy mecz i na tym się skupiamy. Od tak naprawdę dzisiaj od godziny dwudziestej trzeciej zaczynamy operację Puchar Polski.
Ale najpierw mecz, mecz ligowy. Panie prezesie, dziękujemy serdecznie za, za rozmowę. Dobrego meczu życzymy dziś dwudziesta trzydzieści w Płocku.
Również sobie tego życzę, żeby, żeby kibice również byli zadowoleni z tego widowiska i mam nadzieję, że takie będzie.
Mhm. Wszystkiego dobrego, panie prezesie, dziękuję bardzo. Wisła Płock, Legia Warszawa, dziś dwudziesta trzydzieści, derby Mazowsza, najciekawsze teoretycznie spotkanie tej, tej kolejki. Panowie, padło pytanie o Rafała Wolskiego, który pauzował trzy spotkania. Na ile faktycznie jego brak był tutaj odczuwalny? Pan prezes trochę wymijająco.
Bardzo wymijająco. To jednak no, w tej ofensywie albo jak, jak był skuteczny, znaczy na początku sezonu, jak był skuteczny Rafał Wolski w meczu z Wartą, albo strzelał bramki, albo dogrywał, albo utrzymywał się przy piłce. No to jest, każdy zespół ma takiego kluczowego zawodnika i bez niego no ciężko jest zastąpić. No prezes tu musiał wymijająco, że są inni, że też trzeba ich docenić, ale takie zespoły właśnie jak mają brak
Lidera.
lidera, można powiedzieć, no to jest, to jest, to jest właśnie, to widzieliśmy po tych spotkaniach ostatnich, gdzieś te punkty Wiśle Płock uciekały.
No, w tych meczach w trzech tylko Płock zrobił trzy punkty z Piastem Gliwice w ostatnich minutach, chyba w osiemdziesiątej ósmej minucie straci, strzelili bramkę, a tak brakowało tego Wolskiego w tych meczach, który to ostatnie podanie, który umiał wykończyć lub sam strzelał bramki, robił tą różnicę, nie?
Akurat w tym meczu z Piastem to Furman, ale tak, brakowało go, to Furman dał to pięk- prostopadłą piłkę, gdzie tam już była praktycznie, powinna być bramka, ale z tego się zrobiła, można powiedzieć, Kolar dopadł i Kolar jakby tutaj, ale to zmiany też dały, ale to tak jak mówisz, tak jest.
Braku, tą prosto, prostopadłą pił, piłkę. Różnica zmiany, wejście kilku zawodników kluczowych, który podniosło poziom tego, tego zespołu Płocka. No ale na pewno Wolski, tak jak powiedzieliście tutaj, że Wolski to jest taki zawodnik, któremu powinien się trener Czesław Michniewicz przyglądnąć pod kadrę Polski, bo to jest taki lider zespołu, który jest w pierwszej tam czwórce w tej chwili ten zespół, robi tą różnicę, jak gra, na pewno strzela bramki, to jest najważniejsze, a przede wszystkim ma te ostatnie podania, które wykańcza czy Sekulski, tak pół roku temu prezes sam powiedział, że mieli fajną wiosnę, że ten Sekulski strzelał dużo bramek i robił tą różnicę razem z Wolskim, bo to oni współpracowali i, i to dawało. Teraz doszedł do nich Dawo, który to jest też zawodnik, który strzela i pomaga zespołowi, no ale Wolski takim jest zawodnikiem, to jest dla mnie lider tego zespołu, bo Furman czy Szwoch to są zawodnicy do odbioru, a Wolski jest raczej zawodnikiem grającym do przodu, który chce rozwijać akcję, chce budować, żeby zespół szedł do przodu.
dwadzieścia, tylko dla przypomnienia, Sekulski dwadzieścia osiem spotkań, trzynaście bramek w poprzednim sezonie i a teraz ma dwanaście spotkań, jedna bramka, także to też pokazuje. Ale to, co powiedział, rozkładają się gdzieś te bramki, gdzieś te sytuacje, ale jak jeszcze dołoży ten napastnik, od którego się te liczby oczekuje, tak, nie tylko biegania, oczywiście to, ale w głównej mierze, no bramki, no.
No, od napastnika to my wymagamy, żeby strzelał, a nie bronił. Tak jak prezes powiedział, że on zaczyna od obrony. Wiadomo, że musi pomagać całemu zespołowi w obronie, ale powinien się skupić bardziej na tym, żeby strzelać bramki. Na pewno w tych meczach, to, to, to powiedzieliśmy, brakło mu tego Wolskiego, który go szuka cały czas, szuka go tymi prostymi podaniami, czy żeby znaleźć mu otwierające sytuacje, żeby Sekulski mógł strzelać. I tego na pewno brakuje Sekulskiemu w tym meczu.
Jeszcze kończąc temat Wolskiego i reprezentacji Polski, przyglądać, no pewnie się selekcjoner przygląda, bo, bo, bo taką ma pracę. Pytanie, czy, czy jednak y, oczekiwanie tego, że Rafał się znajdzie gdzieś chociaż w szerokiej kadrze, nie jest jednak oderwane od rzeczywistości. Patrząc na wszystko y, i to, co mówił selekcjoner na jego temat i też te pozasportowe tematy, mm, ciężko w to uwierzyć, Tomek, przynajmniej, przynajmniej mi.
No, tak, do, wiesz co, do momentu, do momentu tej czerwonej kartki to był to zawodnik wyróżniający się tutaj w naszej lidze i tu można gdzieś było nawet pod Ligę Narodów, może gdzieś tam w szerokiej kadrze, gdzieś, oczywiście z perspektywy, bo nie możesz takiego zawodnika, bo nie wiesz, co się wydarzy z innymi zawodnikami, żebyś sobie tutaj odpuszczał. Czy też i Furman ma, dla mnie jest też bardzo kluczową postacią w tym zespole z Płocka, yy, biegający, pokazujący się gry, taka mobilna szóstka, no to wiadomo, ale zawsze ten poziom reprezentacyjny to coś więcej niż nasza ekstraklasa. Czy, a, a wiemy, ilu jest zawodników, patrząc na reprezentację Polski poza granicami, którzy... I teraz jest kwestia, czy ci zawodnicy, no już teraz praktycznie szans nie dostaną gry, bo już, już na mecz ci, no nie ma czasu i teraz jest kwestia, może w tej pięćdziesiątce, bo to chyba pięćdziesiąt nas,
Już nie ma czasu, już nie ma czasu.
Czy pięciu.
tak?
pięćdziesiąt pięć, tak.
No, czy się znajdą? Możliwe, że tak będzie, bo nie wiem, czy mamy tylu, tylu gdzieś zawodników jest, że może gdzieś będą. Oczywiście zawsze ten ma jakąś tam wizję, ale to mówię, no zostało no praktycznie trzy cztery mecze. Czy to coś zmieni tak naprawdę?
Na pewno dzisiaj ten mecz może też Wolskiemu dużo dać w tym meczu, jak zrobi dwumecz, takie mamy, mamy dwumecz, tak, z Legią.
Nawet dwumecz, bo to za chwilę masz pół.
Na pewno może, może to dać. Trener na pewno ten mecz będzie obserwował, będzie oglądał, bo gra yy, zespoły z górnej części tabeli grają i na pewno Wolskiemu ten mecz może dużo dać, ale on musi w tym meczu zagrać ponad poziom tego, tego spotkania. On musi być liderem tego Płocka. Wiadomo, dla mnie jako kibica Legii nie by było za dobrze, żeby Płock wygrał ten mecz, ale Ja życzę z całego serca, żeby dobrze zagrał, bo to jest legionista, który wychował się tutaj na Łazienkowskiej i żeby dostał się do tej reprezentacji Polski i zagrał mecz.
A jak sobie Piotr wyobrażacie przebieg tego meczu? Legia raczej przyzwyczajona jest, że, że prowadzi grę w większości spotkań. No Płock w sumie dlaczego miałby oddawać jej pole w tym meczu, skoro sobie tak świetnie radzi? Wyrównane widowisko gdzieś? Cios za cios, czy jednak niekoniecznie?
Czy, czy Legia pojedzie, obawiam się, czy Legia pojedzie tak otwarcie, otwar, otwarty futbol zagrać z Płockiem, bo Płock gra bardzo, to mamy, mają tego Sekulskiego, choć nie strzela, tak Tomek powiedział teraz y, na jesień, ale w takim meczu wiadomo, że to jest koncentracja, skupienie, bo to jest taki mecz, tak powiedzieliśmy, derby Mazowsza, to jest raz. Drugie, chcę, gramy przeciwko najlepszemu, tak jak zawsze w Polsce mówią, najlepszemu zespołowi w Polsce, czyli Legii Warszawa. To się każdy skupi, jak każdy się przygotowuje. Trzecia rzecz, gra tam, tak powiedzieliście, może wyjść czterech, pięciu w podstawowym składzie byłych legionistów, którzy będą chcieć na siłę. I następna rzecz, że Wolski będzie chciał udowodnić, że mu się należy powołanie do kadry, też będzie chciał zagrać bardzo dobry mecz. Czyli Legia, czyli Płock może zagrać bardzo otwarty futbol, ale a Legia może się wycofać i może spróbować grać na kontrę, którą Legia bardzo dobrze wyprowadza kontry i może na tym się też skupić. Jak, jak będzie wyrównany mecz, tak powiedziałem, stawiam na Legię, że Legia ten mecz wygra w Płocku.
Jeśli, jeśli faktycznie w Płocku jest takie realne przekonanie, że okej, stać nas na europejskie puchary, no to są takie, takie mecze pod tytułem egzamin dojrzałości, to chyba jest taki, takie spotkanie.
No na pewno, na pewno to coś też i pokaże, w którą stronę chce iść Wisła Płock. Te spotkanie, te wtorkowe, bo eliminujesz kolejnego konkurenta do tutaj, do gry w pucharach, czyli jak ograsz Legię też w Pucharze Polski, no to już jednego przeciwnika mniej. Wisła Płock na pewno będzie chciała się przy piłce. Oni potrafią grać, są mobilni, nie, nie panikują. To już widać taką rękę Pawła Stano, że mówię, na własnej połowie. Na pewno troszeczkę mają ciężary, gdzie już w ataku pozycyjnym już na połowie przeciwnika są, a Legia, zresztą każdy zespół, gdzie jest y, skomasowana obrona, że nie schodzisz w niższym pressingu, to każdy zespół w Polsce ma problem, bo tych kreatywnych, y, technicznych zawodników, gdzie musisz grać kombinacyjnie, jest mniej i tych umiejętności jest problem. Też i w Płocku kontry mają. To tak nie tylko, że potrafi się utrzymać, ale też są groźni po, po, po odbiorze piłki, tak?
Po odbiorze piłki.
Bo gdzieś szybko wyprowadzają tą piłkę. Legia na pewno z kontry, bo wiadomo, że Wszołek bardzo wybiegany jest zawodnik. To muszą tak.
Mladen.
Mladenović wiadomo, słabiej, słabiej w defensywie, ale jak blisko będziesz grał Mladenowicza czy Wszołka, no to też oni mają problemy, żeby wygrać ten pojedynek i tu jest problem. Carlitos starający się, biegający, na pewno też więcej by wsparcia chciał dostać od Josue, żeby tutaj być jeszcze mobilniejszym. Josue bardziej przy piłce, mniej biegający, przy piłce potrafiący. Dużo czasu mu nie trzeba, że tą piłkę rzucić. Czyli cały czas koncentracja w Wiśle Płock, bo grozi ci nawet dwudziesto-trzydziestometrowe podanie, że może tą otwierające i możesz w tym momencie tutaj nic nie poradzić.
Ostat... Otwierające, nie?
Ale tutaj na pewno, taki jak wyobrażam sobie ten przebieg, to Wisła Płock będzie dłużej przy piłce.
Jednak. No ma, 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 ma ku temu podstawy, żeby, żeby tak się zachowywać. Mamy jeszcze dwie minutki. Chcieliśmy też zapytać, Piotr, o, o Ariela. Co dobrego u niego słychać?
No na razie nic dobrego nie jest.
Osta- ostatnio poza składem, jak jego sytuacja teraz wygląda w, w Piaście?
Lekko, przed ostatnim meczem z Widzewem lekko naciągnął dwójkę, mięsień dwugłowy.
Mhm.
Jest, po, jest na zabiegach, rehabilituje się po prostu.
Mhm.
Zobaczymy, jakie będzie.
Czyli do Szczecina nie jedzie.
Do Szczecina na pewno nie jedzie. <laughs> E, przygotowuje się, żeby być jak najszybciej zdrowy i wrócić do formy, żeby grać w podstawowym składzie.
Mhm.
A jak jego forma, no tak jak była, idzie do przodu powolutku. My jesteśmy zadowoleni. Szkoda, że ta kontuzja teraz wypadła, ale martwimy się troszeczkę, bo ta kontuzja się powtórzyła rok temu, ta sama noga, rok temu też przed Legią wypadł, też naciągnięcie mięśnia dwugłowego i to taki był problem. No, szukamy jakichś przyczyn tego, nie? No ale to jest wiadomo, że to są treningi, obciążenia. Coraz lepiej znosi, tak jak widzimy, coraz lepiej znosi obciążenia trenera Waldemara Fornalika. No wiadomo, że Piast nie gra tego, co by w Gliwicach chcieli, kto by my kibice byśmy chcieli. I przede wszystkim zawodnicy. Gra trochę słabiej, ale liczymy, że te, w tych pięciu meczach coś, jakieś punkty Piast.
Ale to chyba Piotr też jest genetyczny, to zawodnik jest dla mnie szybkościowiec i tutaj problemy mięśniowe będą, czyli ten cały aparat ruchowy na tyle trzeba wzmocnić, żeby te właśnie gdzieś krótkie starty, to wszystko, no żeby
Martwi mnie Tomek jedna rzecz, że przyjeżdża znowu po kadrze, bo wtedy był na Under dziewiętnaście, teraz Under dwadzieścia jeden, przyjeżdża po kadrze, ma, wraca i nagle dostaje takiego lekkiego, le, cięższego treningu, czy cięższego, nie, wi- nie wiadomo, nie, nie, na, w klubie i łapie kontuzję, bo to mnie martwi najbardziej, tak?
tam? W klubie. Mhm.
Bo to, to jest druga jego kontuzja taka.
To nie pierwszy jakby uraz. Jego, ale też i w drużynie też.
W drużynie jest kilka kontuzji, których są mięśniowe i to jest też taki jakiś problem, ale to jest już za, zadanie dla trenera od przygotowania i trenera Waldemara Fornalika, żeby to wyeliminować, tak?
Gdzieś lampka powinna się zapalić, że coś nie tak jest.
Bo wiadomo, że to są takie poważne, czy tam jest yy, kilku zawodników, których jest wykluczonych w tej chwili z gry, nie może grać.
To jest problem dla Piasta.
No na pewno, bo nie, Piast nie ma tylu zawodników. Wiadomo, że mają jeszcze trzech kontuzjowanych dłuższego czasu, gdzie było krzyżowe zerwane, czyli mamy już kilka ubytków, a Piast nie ma takiej szerokiej kadry jak Legia, czy Lech, czy Pogoń Szczecin, żeby sobie mogła tak zawodnikami wymieniać, rotować.
I kiedy y, możemy go widzieć ponownie na boisku?
Na razie nie chcę mówić, lekarze od tego są, my czekamy, on ma się rehabilitować, przygotowywać się, do każdej chwili ma być gotowy do występu.
Okej. Okej, jasne. W takim razie zdrówka dla, dla Ariela, szybkiego powrotu na boisko.
Dziękuję bardzo.
Piotr Mosór, Tomasz Sokołowski, dziękuję panowie serdecznie.
Dziękuję, dobrego dnia życzę.
To wszystko na dziś w magazynie sportowym.
Dziękuję bardzo.
Arkadiusz Błaszczyk, kłaniam się, dobrego weekendu.
Sponsorem audycji jest P K N Orlen.